Zostaliśmy napełnieni Bogiem w Trójcy Świętej jedynym. I teraz chcemy prosić Ducha Świętego, aby uzdolnił nas, aby dał nam odwagę w sercu, aby dał nam to pragnienie, bo wyznawanie Jezusa jako Pana i Zbawiciela to jest słowo, które kierujemy do Boga i Bóg bierze to słowo na serio. Jak każde nasze słowo bierze zawsze na serio. Ale to jest też modlitwa, którą trzeba w sobie nieustannie odnawiać. Dlatego teraz ci wszyscy, którzy mają to pragnienie, na głos razem ze mną, który będę prowadził tę modlitwę, to wybranie, ponowienie, powierzenie się Bogu. Tak jak mamy tekst podzielony linia po linii, będziemy kierować te słowa, które niech płyną z głębi naszych serc. Panie Jezu, kocham Cię i potrzebuję Ciebie. Uznaję swoją grzeszność. Dziękuję Ci, że umarłeś za mnie i przebaczasz mi grzechy. Otwieram Ci drzwi mojego serca i życia. Pragnę, abyś uczynił ze mną wszystko, co prowadzi do zbawienia. Pragnę być posłuszny Tobie, bo wiem, że wszystko, co chcesz uczynić w moim życiu, jest dla mnie dobre i zbawienne. Kieruj moim życiem, uczyń mnie takim, jakim pragniesz. Panie Jezu, ogłaszam Cię moim jedynym Panem i Zbawicielem. Odtąd jedynie Ty masz do mnie prawo. Amen. Wspaniale. To jest siła Kościoła. Naprawdę. A teraz to wszystko, co się dokonało, co usłyszeliśmy, będziemy przerabiać już w mniejszych grupach, w większym zaufaniu, coraz bardziej otwierając się i mówiąc, co Duch Święty działa w nas. Drodzy, dziękujemy za tę Eucharystię. Trwajcie z Duchem Świętym. Proście Go, aby pouczał, przypominał, a nade wszystko, aby pocieszał i bronił, bo tego chce chyba najbardziej i to jest chyba Jego największe zadanie, tak jak słyszeliśmy na konferencji.